O tej drodze. Bo pewnie Zarząd Dróg Wojewódzkich myśli, że to jest droga gminna, a my zawsze myśleliśmy, że to jest nasza, prawda? I jeszcze chodzi o miejscowość Łużki, bo tam również no, w ramach tego letniego utrzymania dróg, szczególnie właśnie w okresie pozimowym, no, są ogromne dziury. A kwiecień, maj to są właśnie miesiące, kiedy te drogi zawsze były w jakiś sposób naprawiane. Druga sprawa dotyczy ulicy 1 Maja w Kępicach. Tutaj chodzi o kanalizację. Była komisja, która opracowała plan budowy dróg na terenie gminy Kępice. Ulica 1 Maja również została uwzględniona w tym planie, natomiast bardziej w tym harmonogramie ona jest na końcu, w związku z tym, że nie ma tam kanalizacji. Ja się bardzo cieszę, że gmina kanalizuje poszczególne miejscowości, tak? No, ma to w przypadku tutaj teraz nitki, która idzie do Przytocka, czy jak będzie skanalizowane Barcino, bo właśnie o to chodzi. Natomiast prosiłbym również, żeby pamiętać o tych miejscach, które nie są skanalizowane, ale leżą w bezpośredniej odległości od miejscowości, które są skanalizowane, czyli właśnie ulica 1 Maja w Kępicach, czy cała miejscowość Łużki, gdzie Barcino jest skanalizowane, a Łużki nie są. I trzecia sprawa to jest ulica Sławieńska w Korzybiu. Chodzi mi o chodnik, bo słyszałem już takie deklaracje, że w tym roku w Korzybiu na ulicy Sławieńskiej ten chodnik będzie. W tej chwili wiem, że jest pewne wycofanie w tej sprawie, że Zarząd Dróg Wojewódzkich chyba w tym roku jednak nie będzie inwestował w ten chodnik, więc chciałbym wiedzieć, jak się sprawy mają. No bo nie muszę tutaj pani burmistrz tłumaczyć, pani burmistrz doskonale wie, że no jest to, jeżeli chodzi o Korzybie, bardzo ważna inwestycja, że w takich miejscowości, gdzie jest taka droga wojewódzka, często uczęszczana, to takie miejscowości chodniki mają. No my tutaj z radnym Palewskim doczekaliśmy się, że w Osowie na drodze powiatowej chodnik jest. Także prosiłbym również, żeby walczyć właśnie o to, żeby nie zapomnieć o chodniku w Korzybiu. I to by było na tyle. Rozumiem, że nikt z pań, z panów radnych nie ma interpelacji do zadania. Odpowiedzi na zgłoszone interpelacje zostaną udzielone zgodnie z przyjętym porządkiem obrad w punkcie 23. Przechodzimy do punktu trzeciego. Są to zapytania i wnioski sołtysów. Bardzo proszę panie i panów sołtysów o pytania do pani burmistrz. Bardzo proszę. Pani sołtys Korzybia.
Miło mi dziękuję za udzielenie mi głosu. I ja to tutaj mam troszeczkę więcej takich. Jeden punkt już mi właśnie zabrano, jeżeli chodzi o chodnik przy ulicy Sławińskiej. Następna sprawa to jest teren po byłej poczcie w Korzybiu. Tam się dzieją już sceny naprawdę straszne, jeżeli chodzi o uporządkowanie. I tu proszę panią burmistrz o interpelację pisemną z prośbą do poczty o uporządkowanie. Ewentualnie, jeżeli nie chcą się tym zająć, to niech przekażą pod nadzór gminy czy pod własność gminy.
Jedna sprawa. Druga sprawa to jest działka na rogu ulicy Kasztanowej a Dworcowej. Tam, gdzie są te zbiorniki rotacyjne wód opadowych, ta działka jest w okropnym stanie. Tam sobie ludzie zrobili prywatny teren, jeżeli chodzi o składowanie drewna, cięcie drewna, wyrzucanie wszystkich tam swoich kanap, nie kanap, a ogrodzenie jest w fatalnym stanie. Trzeba by było do tych ludzi po prostu, ja wiem, że to nie jest działka gminna, jest to działka chyba wodociągów, wystąpić. Ta pani miała się skontaktować ze mną, ale do tej pory jakoś jest cisza. Wystąpienie, żeby tam uporządkowali to i ogrodzenie zrobić, ewentualnie tablicę, że to jest teren wstęp wzbroniony. Następna sprawa. Tutaj widzę, pan Adam się nie bardzo interesował tym, ale ja go tutaj zastrzelę trochę. Otablicowanie w kierunku do stadionu, bo ludzie w Korzybiu zaczynają być informatorami już. Są to mecze, tam odbywają się imprezy, a wszyscy samochodami jadą, po drodze się pytają mieszkańców, gdzie ten stadion jest w Korzybiu. Przydałoby się jakieś tam informacje na ten temat ustalić. I jeszcze jedna sprawa, teren, to znaczy chodzi mi konkretnie o regulację granic działek na ulicy Jeziornej. Tam by trzeba było naprawdę, też jest to ulica, która jest jakby reprezentacyjna w Korzybiu, bo tam wszyscy nad jezioro sobie idą tamtędy. Zrobić tam troszeczkę porządku, a nie można, ponieważ no, są granice działek nieuregulowane. Tyle bym miała, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani sołtys. Bardzo proszę.
Ja mam tylko jedno pytanie, może przypomnienie, że nasz piękny barszcz już w Ciecholubiu osiągnął chyba 20 centymetrów i proszę już o jakąkolwiek interwencję, nie wiem, czy spryskanie, czy wycinanie tego, bo naprawdę zarośniemy. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pani sołtys Bysowic.
A ja mam takie do pani burmistrz w imieniu swoim oraz mieszkańców budynku 33. Chciałabym podziękować pani burmistrz za szybką interwencję i wystosowanie pisma do właściciela pałacu w sprawie komina. No mamy nadzieję, że to nie odbędzie się, że może pan właściciel się w końcu zainteresuje, bo pałac naprawdę się wali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa sołtysów? Proszę.
Dziękuję. Ja dla przypomnienia, było zebranie u nas w marcu i 4 tematy były poruszone. Przystanek, do dziś nie ma odpowiedzi. Dzieci stoją i mokną, marzną. Tak samo lampa, pan Gwoździak obiecuje, już to trwa ponad rok. Był ktoś, obejrzał, stwierdził, że powinna być ta lampa, nie ma lampy. Następnie barierka, która uległa zniszczeniu podczas wichur, gdzie dąb uderzył na nią. I Jeszcze jedna sprawa była droga, wyrównanie drogi. Pani burmistrz jechała, jechał pan Gwoździak. Pan Gwoździak obiecuje, że przyjedzie pan Pęski i na tym się kończy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze się zgłasza do zabrania głosu? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do punktu czwartego. Odpowiedzi na zapytania i wnioski sołtysów. Bardzo proszę pani burmistrz.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, Państwo Sołtysi. Chodnik, jeżeli chodzi o chodnik ulicy Sławieńskiej, też w informacji z działalności burmistrza w okresie międzysesyjnym ja się spotkałam z panem Ryszardem Świlskim, wicemarszałek odpowiedzialny za drogi, za infrastrukturę. Też jedna rzecz taka, pieniędzy na razie Zarząd Dróg Wojewódzkich nie ma, liczy na oszczędności z innych przetargów. I wtedy ten chodnik byłby robiony, ale jest drugi taki problem, że to pozwolenie, które mieliśmy na budowę i te uzgodnienia, które mieliśmy i to, co gmina powinna zrobić ze swojej strony, przedawnieniu uległo i my odnawiamy. Jest podpisana umowa z projektantem i my w tej chwili odnawiamy wszystkie pozwolenia i uzgodnienia, jeżeli chodzi o chodnik przy ulicy Sławieńskiej. To są prywatne osoby, to jest PKP, to jest pewnie energetyka, także trochę to czasu trwa i też na Zarządzie Dróg Wojewódzkich nie wymuszamy tej inwestycji teraz, chociaż obiecana jest, bo nie jesteśmy przygotowani, jeżeli chodzi o dokumenty, a zgodnie z umową my powinniśmy dokumentację dostarczyć pełną z pozwoleniem na budowę, a w tej chwili ta dokumentacja, bo to od 2006 roku się ciągnie, wygasły wszystkie pozwolenia, są odnawiane, jest zlecone, myślę, że wrzesień, październik też czekają na pieniądze z przetargów. Jeżeli będą pieniądze w Zarządzie Dróg Wojewódzkich poprzetargowe z inwestycji, które są realizowane, bo w tej chwili Zarząd Dróg Wojewódzkich te większe inwestycje to tylko realizuje te, które były rozpoczęte w latach poprzednich. Jeżeli tam się pieniądze pojawią, będą i ten chodnik. To jest inwestycja wpisana i raczej no nie powinno się nic takiego wydarzyć, że nie będzie robiony ten chodnik, ale nie mogę też obiecać, że na pewno w tym roku, tak? My też, mówię, dokumentację robimy od nowa praktycznie całą, a to trochę czasu trwają te uzgodnienia. Róg ulicy Kasztanowej i Kolejowa to już jest przejęte przez gminę i tam jest planowany zrzut deszczówki. Ja tutaj w imieniu tutaj pani sołtys spółkę poinformuję, żeby zabezpieczyli ten teren i żeby dbali o to. No z mieszkańcami, którzy tam sobie rozkładają ogródki, jakieś ławki, no to będzie trudno, bo na razie to nie jest zagospodarowane i póki co gminie ta deszczówka tam nie jest, zrzut deszczówki potrzebny, ale spróbujemy ten teren uporządkować, no bo faktycznie nawet przed dożynkami to nie wygląda.
Bardzo proszę, ale prosiłbym o krótką wypowiedź.
Przepraszam, można? Pani burmistrz, jeżeli chodzi o uregulowanie tego, tam wysprzątanie terenu, to my we własnym zakresie byśmy to zrobili, tylko chcemy być pewni, że nam wolno to zrobić.
Tylko ogrodzić. Tak, dobrze, to my się tutaj, myślę, po sesji nawet dogadamy i zobaczymy, czy materiały jakieś, też warto byłoby, żeby był ten teren ogrodzony. Tablica, jak do stadionu dojechać, my niedawno zamawialiśmy do Obłęża tablicę.
Także też proszę zapotrzebowanie i razem jak będziemy tablicę zamawiać do gminy, to tą informację taką na stadion też byśmy mogli zamówić. Regulacje granic przy ulicy Jeziornej, tam z tego co wiem, to mieszkańcy częściowo sami regulowali te granice, ale chyba do tak faktycznie nie doszło. Ja tutaj przekażę geodezji czy tam mieszkańcy, bo też chodzi o pieniądze, żeby mieszkańcy, którzy są zainteresowani, żeby też byli i zainteresowani partycypowaniem w kosztach, jeżeli chcą wiedzieć, gdzie mają swoje granice, żeby to tylko nie było na barkach gminy. Pani sołtys Gładysz Barszcz w Ciecholubiu, 10 maja zaczynamy akcję, tak? Dobra. Pani sołtys Biesowic, jeżeli chodzi o ten pałac, już telefonicznie się dodzwonić nie można. Jeszcze jakiś czas temu można było z panem właścicielem pałacu telefonicznie rozmawiać, teraz już niestety nie można i dlatego pismo wysłaliśmy. Ja chciałam tak szybko po prostu załatwić, żeby wiedział, o co chodzi. On cały czas nam obiecuje, że już, już zaczyna inwestować i to tak się odwleka. Zobaczymy, jeżeli to pismo nie pomoże, jakiś tydzień poczekamy i będziemy.